Cześć. Wiele osób twierdzi, że webinary już nie działają albo działają znacznie słabiej niż działały. Natomiast ja mam trochę inne zdanie. Uważam, że webinary cały czas działają, szczególnie w B2B. Natomiast trzeba zadbać o wiele elementów po drodze, żeby one mogły być skuteczne i żeby mogły dowozić wyniki. Dzisiaj pokażę Wam jeden z takich małych elementów, który lubię realizować razem z czatem GPT. Jest to niewielki element, ale który poprawia statystyki webinarów, konkretnie poprawia tak zwany show up rate, czyli ilość osób, które przychodzą na Wasz webinar w stosunku do ilości osób, które zapisały się na ten webinar. I ten show up rate jest bardzo istotny, no bo możemy mieć setki czy tysiące zapisów na nasz webinar, natomiast jeżeli ten show up rate będzie niski, to będzie 5% czy 10%, no to duża część naszej pracy idzie po prostu do kosza, bo ktoś się zapisze, ale nie obejrzy tego webinaru. Natomiast jeżeli zadbamy o wysoki show up rate, to nie musimy mieć tak dużo zapisów, albo te zapisy mogą być znacznie droższe, żeby cały lejek webinarowy dobrze i tak opłacał się w naszym biznesie. Więc pokażę Wam, co ja robię, żeby to poprawić. Przejdźmy zatem na stronę jednego z webinarów, który właśnie robię w ramach promocji kursu T-Shaped. No i mamy tutaj stronę webinaru. I teraz zobaczcie, jak zapiszemy się na ten webinar, ja się tutaj zapiszę, to przejdziemy oczywiście na stronę podziękowania. I na tej stronie podziękowania już możemy wykonać kilka akcji, które są istotne dla naszego biznesu. Ja akurat na tej stronie podziękowania, jak widzisz, odsyłam odbiorcę do kursu T-Shaped, czyli może sobie kliknąć i poznać szczegóły tego produktu, no bo do tego webinaru oczywiście zapraszam osoby, które są w targecie, czyli marketerów, przyszłych marketerów B2B, którzy chcieliby skorzystać z tego produktu. Natomiast tutaj zastosowałem też inne wezwanie do działania, czyli osadziłem kalendarz. Ktoś może umówić bezpłatną 15-minutową rozmowę, żeby dowiedzieć się, czy ten produkt jest dla niego. Także jak widzisz, strona podziękowania to taki dodatkowy tip. Strona podziękowania od razu może służyć Ci do tego, żeby zbierać konkretne akcje biznesowe i polecam rzeczywiście w tym zakresie strony podziękowania wykorzystywać. Natomiast na tej stronie podziękowania, żeby zwiększać show up rate, bardzo często, akurat na tej tego nie ma, bo już mamy tutaj dwie akcje, to i tak jest dużo, więc nie chciałem przesadzać. Na tej stronie podziękowania zazwyczaj znajduje się jeszcze jedna akcja do wykonania, mianowicie zachęcam do tego, żeby dodać takie wydarzenie do swojego kalendarza. Jeżeli mówimy szczególnie o B2B, no to kalendarz jest czymś, na czym pracują Twoi odbiorcy, więc warto o to zadbać. Czyli ktoś klika i automatycznie dodaje mu się wydarzenie z Twoim webinarem do kalendarza. Dzięki temu ktoś, nawet jeżeli przegapi Twoje maile, to zerkając do kalendarza na bieżąco zobaczy tam Twoje wydarzenie. Natomiast co jest ważniejsze, taka osoba często zrobi sobie po prostu miejsce odpowiednio wcześniej na to, żeby mieć godzinę czy 2 godziny czasu, aby Twój webinar obejrzeć. Także to jest bardzo istotny punkt.
Ja tego nie zmieściłem tutaj, ale jak przejdziemy sobie do skrzynki mailowej, no to zobacz, że otrzymałem po zapisie automatycznie maila, gdzie rzeczywiście są takie przyciski już osadzone. Czyli od razu tutaj, aby nie przegapić wydarzenia, koniecznie dodaję do swojego kalendarza Google lub Outlook. Ja mam te dwa kalendarze, możesz pokusić się o więcej, natomiast z mojego doświadczenia te dwa załatwiają 90 ponad procent odbiorców, którzy korzystają przynajmniej z popularnych kalendarzy, niepopularnych i tak nie zaadresujesz, także cała reszta może sobie dodać to wydarzenie ręcznie. Ja korzystam z kalendarza Google i zobacz, jak kliknę sobie tutaj, to przejdę do takiej strony, czyli od razu mam w kalendarzu Google możliwość jednym kliknięciem, klikając w zapisz, dodania sobie wydarzenia do mojego kalendarza 8 kwietnia od 18 do 19:30. Jak widzisz, mamy opis tego wydarzenia, co się tam będzie działo, mamy też link do takiego wydarzenia, czyli od razu Twój odbiorca, nawet jeżeli Twoje maile zaczną lądować w spamie, on ich nie zobaczy z jakiegoś powodu, to i tak mając w kalendarzu zapisane wydarzenie, będzie w stanie na nie dotrzeć, nawet jeżeli nie otrzyma linka z tym wydarzeniem zaraz przed jego startem. Więc ma tutaj wszystkie potrzebne informacje. Klikamy zapisz i mamy to dodane w kalendarzu. No i teraz jak tworzyć takie przyciski do kalendarzy online, żeby Twój odbiorca mógł to dodać w prosty sposób. Jest do tego cała masa narzędzi, część tych narzędzi jest płatna, natomiast ja polecam używać czata GPT. Po pierwsze dlatego, że zrobi Ci to bezpłatnie, a po drugie dlatego, że zrobi to po prostu szybciej. Jest jedna komenda, wrzucę ją Wam też w opisie do tego wideo, możecie sobie skopiować i całość zajmuje naprawdę 20 sekund. Otwieramy sobie czata GPT, ja już tutaj wpisałem tą komendę i ona brzmi tak: stwórz linki do kalendarza Google i Outlook do wydarzenia widocznego na screenie. Dodaj tytuł wydarzenia, jego opis, korzystając z informacji na grafice. Wydarzenie ma trwać 90 minut oraz link do pokoju webinarowego i tutaj ten link, który widzicie właśnie w tym miejscu. No i oczywiście musimy wkleić screena, czyli wrzucamy mu taką komendę i wrzucamy mu screena z naszej strony webinarowej. Tutaj się wrócimy, bo to jest strona podziękowania. Robimy szybko screena, wystarczy tak naprawdę nam ta część, bo tu mamy wszystkie informacje. Przechodzimy do czata GPT, klikamy Ctrl V albo Command V, wrzuca nam się nasza grafika, no i czat zaczyna nad tym pracować. No i mamy gotowe, po około 20-30 sekundach oba linki są gotowe. Tutaj musimy teraz kliknąć po prostu w kopiuj link i ten link skopiowany wklejamy sobie albo do maila, tak jak to było u mnie, albo na stronie podziękowania.
Albo i tu, i tu najlepiej dodać te właśnie linki. Tyle. Twoi odbiorcy będą mieli łatwą możliwość, żeby dodać takie wydarzenie do swojego kalendarza. No i jest duża szansa, że po prostu nie przegapią Twojego webinaru. Przy okazji zapraszam do tego webinaru, na którym robiliśmy ten przykład. Jeżeli oglądasz to przed 8 kwietnia 2025, no to zapraszam, jeżeli jesteś marketerem B2B i chcesz poznać zastosowania AI w B2B, no to akurat będzie okazja do tego, żeby to zrobić. A jeżeli jesteś przedsiębiorcą, właścicielem, masz swój zespół marketingowy albo chcesz go budować i chcesz popracować ze mną strategicznie, no to jak zawsze zapraszam do growthplan.pl i będziemy mogli właśnie moją metodykę budowania wzrostów wdrożyć w Twojej firmie. Tyle na dzisiaj. Dzięki wielkie za uwagę i widzimy się w kolejnym materiale.